Siódma, dziewiąta. Twój początek dnia.
W poranku siódma dziewiąta kolejny gość, redaktor Jerzy Haszczyński, Rzeczpospolita. Dzień dobry, redaktorze.
Dzień dobry, dzień dobry.
Przy okazji rozmów trudnych, czasem dramatycznych o tym, co dzieje się na Ukrainie, zazwyczaj mówimy o tym, co na froncie, jak wyglądają walki, jak wygląda kontrofensywa, jak wygląda sytuacja codzienna, jeśli chodzi o żołnierzy, jeśli chodzi o cywilów, ale dzisiaj o trochę innym froncie, który, jak redaktor napisał, otworzył Wołodymyr Zełenski. Froncie wewnętrznym, froncie skierowanym wobec, no właśnie, skorumpowanych lekarzy, skorumpowanych urzędników, skorumpowanych ludzi, którzy wystawiają lewe zwolnienia od służby wojskowej. Jak duży to jest proceder i dlaczego Zełenski zdecydował się na otwartą niemalże walkę z tym procederem?
No mówi się, że to jest kilkadziesiąt tysięcy osób w wieku poborowym. To są szacunki ukraińskie. Pewnie spora część z nich przebywa w Polsce, bo około 80 tysięcy mężczyzn tutaj prawdopodobnie jest. W każdym razie taka jest różnica między danymi co do przekroczeń granic w jedną i drugą stronę. Oni bardzo niewiele po sobie zostawiają śladów w przeciwieństwie do innych uchodźców z Ukrainy, z kobiet czy dzieci. Być może są gdzieś dalej. No ale na pewno mowa o kilkudziesięciu tysiącach mężczyzn, których część zapewne, to też są przypuszczenia, szacunki strony ukraińskiej, opłaciło się lekarzom wydającym orzeczenia w sprawie zdolności do służby wojskowej, czy jakimś urzędnikom wojskowym w komendach uzupełnień. Czyli to są to, co są tym, co się kiedyś w tamtych czasach nazywało dekownikiem. Unikają walki.
No właśnie, teraz pytanie, co z nimi zrobić? To znaczy oni są do odnalezienia właśnie tutaj gdzieś w Polsce, to będzie współpraca polskich i ukraińskich służb, czy raczej ci, którzy już zdążyli uciec, no to uciekli, to te działania są tylko na przyszłość skierowane?
Na pewno na przyszłość są ważniejsze, to znaczy Zełenski pokazał, że to jest nie do przyjęcia z wielu powodów. Po pierwsze dlatego, że to obniża wartość, możliwość przeprowadzenia kontrofensywy. Jakkolwiek wielu mówi, że ci, którzy nie chcą walczyć, raczej przeszkadzają na froncie zamiast pomagać, no ale w każdym razie jest to niewątpliwie niesprawiedliwe i to jest ten element wewnętrzny, a też psuje bardzo wizerunek Ukrainy na zewnątrz, za granicą. Jeszcze przed tą wielką wojną głównym problemem Ukrainy była wielka nierówność społeczna i to, że niektórzy mogą sobie wiele rzeczy załatwić i korupcja, i to jest jeden z najważniejszych, jeżeli nie najważniejszy wizerunkowo warunek do spełnienia dla Ukrainy na drodze do Unii Europejskiej i poradzenie sobie z dużą skalą korupcji. No, każdy z nas, Ukraińców tutaj w Polsce spotkał się z nimi. Część to są z bardzo biednych rejonów ludzie, którzy tutaj się chwytają prostych prac. Jeżeli to są kobiety, no to ja też słyszałem, jak to jest, że mój syn musi pójść na front, czy musi się z tym liczyć, a syn tych, którzy wcześniej na wiele mogli sobie pozwolić, to teraz mogą sobie też pozwolić na to, że on się wywinie od służby wojskowej.
No właśnie, te dramatyczne pytania wracają tak na takim już bardzo, bardzo ludzkim, nie politycznym poziomie. Chciałem zapytać, czy za tą taką akcją, czy tym otwartym frontem Zełenskiego wobec walki z korupcją we własnych szeregach stoi też dymisja ministra obrony i te roszady na wyższych stanowiskach, czy to jednak inna historia?
No, zbierało się Reznikowowi, poprzedniemu już ministrowi, zbierało mu się wiele, znaczy tu bardziej chodzi o odpowiedzialność polityczną, bo jemu osobiście chyba niczego nie udowodniono. To są tego typu właśnie sprawy, że w każdym obwodzie, w komendach uzupełnień były problemy z wydawaniem tych lewych zezwoleń. To jest jedna rzecz, ale było też kilka innych takich opisywanych przez media ukraińskie afer korupcyjnych w wojsku, czy przy wojsku związanych z Ministerstwem Obrony, między innymi taka sprawa bardzo drogiego zakupu niezbyt przydatnego, niezbyt przydatnych mundurów czy ubiorów zimowych dla żołnierzy za jakieś gigantyczne pieniądze i szefem tej, czy współszefem spółki, która tym się zajmowała, był bardzo młody syn jakiegoś ważnego posła, ważnego polityka z kręgu partii prezydenckiej, Sługa Narodu. A jeszcze nie odpowiedziałem na pytanie, zgubiłem to pytanie po drodze, czy jak to się ma odbywać, to ściąganie. No oczywiście przy tej wielkości, przy tej skali tego zjawiska, to nie będzie tak, że tutaj każdy będzie wyłapany, ale założenie jest takie, żeby w tych najbardziej drastycznych przypadkach szukać w Polsce czy w innych krajach listem gończym tych, którzy, co udowodniono, wręczyli jakąś wysoką łapówkę złapanym już na Ukrainie lekarzom bądź też urzędnikom wojskowym.
Tak.
No bo przy tej skali to wiadomo, że to będzie tylko punktowe. Zresztą polskie prokuratury, polscy śledczy zostaną zawaleni przecież robotą i na pewno zbyt wielu takich ludzi nie udałoby się ściągnąć.
Zastanawiam się jeszcze, jak to wszystko wpływa na sytuację Ukrainy, bo mówimy sporo o morale, o wizerunku Ukrainy, to wszystko jest ważne, ale jak to wpływa na taką codzienną pracę, no i walkę Ukrainy z Rosją. Wczoraj w Kijowie pojawił się Antony Blinken, szef amerykańskiej dyplomacji. Mówił oczywiście, że Stany będą stały przy Ukrainie tak długo, jak to będzie konieczne. No ale właśnie, to jest pytanie oczywiście za grube pieniądze, ale jak długo to będzie konieczne? To znaczy, czy tam jest jakaś przesłanka, jakieś jaskółki, które mówią o, nie wiem, rozmowach pokojowych gdzieś w kuluarach, o negocjacjach choćby wstępnych, albo o przełomie na froncie, czy raczej trzeba przygotowywać się na długie miesiące takiego trochę zamrożonego konfliktu jak dziś, kiedy jedna wioska idzie na stronę rosyjską, później wraca na stronę ukraińską, my się temu przyglądamy z daleka i tylko zmieniamy te nazwy kolejnych wiosek, ale przełomu nie widać.
No, przełomu nie widać i wszystko wskazuje na to, że do nadejścia trudnej pogody na froncie, czyli pewnie to już za parę ładnych tygodni takiego przełomu nie będzie, chociaż ostatnio pojawiają się informacje, że jednak Ukraińcom udaje się zrobić troszkę większy skok, że nie tylko parę metrów kwadratowych, ale że tutaj jest jakiś wyraźny kierunek w obwodzie zaporowskim <clears throat> i widać mniej więcej, że głównym celem jest dobicie się do Morza Azowskiego. Co do tych rozmów pokojowych, no to wyraźnie jest taka nasilające się informacje na temat tego, że część polityków zachodnich próbuje po cichu czy mniej po cichu przekonywać Ukrainę, że trzeba będzie myśleć o negocjacjach. No, nie jest to jeszcze nacisk. Oczywiście to się może zmienić w czasie kampanii wyborczej już jak rozgorzej na dobre w Stanach Zjednoczonych, że po prostu Stany Zjednoczone, społeczeństwo amerykańskie zepchnie Ukrainę na tak daleki plan, że a poza tym ryzyko wygranej Donalda Trumpa spowoduje, że te naciski już będą widoczne, że Ukraina będzie się musiała pogodzić. Oficjalnie cały czas jest, że wspieramy Ukrainę w granicach z 1991 roku i do niczego nie zmuszamy, że sama Ukraina zadecyduje, czyli jest już gotowa do rozmów, czyli krótko mówiąc, dający się przewidzieć w przyszłości gotowa do rozmów, to oznacza, że gotowa do jakiejś koncesji terytorialnej, jakby to strasznie brzmiało, ale to o to przeszkodzi.
A taka wizyta Blinkena to czysta kurtuazja i taki sygnał bieżący, roboczy, czy za taką wizytą mogą stać jakieś dodatkowe tła, o których dzisiaj nie wiemy, a które za kilka dni albo kilka tygodni mogą ujrzeć światło dzienne? Nie mówię o sprzęcie wojskowym, nie mówię o wsparciu, ale właśnie o jakimś nacisku na Kijów, by usiąść do stołu.
Nie, myślę, że to nie jest jeszcze ten moment. Myślę, że jest odwrotnie. To jest sygnał, że Amerykanie chcą dać przede wszystkim własnemu społeczeństwu znać, że cały czas jest to, że nic się nie zmieniło, że wciąż popieramy. Dwa, i to też Blinken mówił, że te postępy na froncie ukraińskie jednak są i to znaczące, bo przez wiele tygodni żyliśmy, tak jak pan powiedział, że tutaj jakaś jedna wioska w jedną, drugą stronę, a wcześniej były oczekiwania bardzo wysokie, zresztą przez Ukraińców, ale nie tylko Ukraińców, tak były suflowane, że ta kontrofensywa będzie bardzo szybka i jesteśmy już bliscy zwycięstwa i że Rosjan wygonimy z własnego terytorium. Potem nastroje, myślę, że i wewnętrzne, ale także opinii międzynarodowej się nagle zmieniły i że to tak buksuje wszystko w miejscu. I Blinken pojechał, żeby powiedzieć nie, nie, jednak to wszystko idzie w dobrym kierunku i my stoimy u boku Ukrainy i jeszcze dołożył $1 miliard dodatkowo. To nie jest oczywiście dużą sumą, bo to mniej więcej na 3 dni tej wojny starczy.
To kosmiczne pieniądze, absolutnie. Natomiast chciałem jeszcze dopytać o tezę, czy o pytanie, które wraca, skoro rozmawiamy o relacjach Kijowa i Waszyngtonu, o taką tezę, która mówi o tym, że Waszyngton pozwala Ukrainie skutecznie się bronić, ale nie chce pozwolić na zwycięstwo, na pełnoskalową wygraną Kijowa na froncie, bo gdyby chciał pozwolić, to tego sprzętu byłoby więcej, byłby on szybciej dostarczony i być może już byłoby po tej wojnie, a Waszyngtonowi w tej tezie, czy w tej hipotezie miałoby być na rękę przedłużenie się tego konfliktu i powolne, powolne osłabianie Rosji, no ale kosztem też niestety Kijowa.
Znaczy, to taki wniosek można wyciągnąć z tego, co jest czystym faktem. Gdyby Stany Zjednoczone, nie tylko Stany Zjednoczone, zdecydowały się na dostarczenie im tych najnowocześniejszych rodzajów broni wtedy, kiedy się zaczęła wielka kontrofensywa w zeszłym roku na jesieni, gdyby wtedy, kiedy było widać, że Ukraińcy są w stanie odbijać swoje terytoria, Zachód nie roztrząsał, jaki rodzaj broni można dać Ukraińcom, bo żeby jakaś rakieta zbyt daleko nie poleciała, albo żeby jakiś dobry samolot tam nie pomógł w przesunięciu frontu. Gdyby nie było tych rozważań, gdyby nie było tych debat, to Ukraińcy nie straciliby roku, a przede wszystkim Rosjanie nie wykopaliby okopów, kilku linii obrony by nie utworzyli na terenach okupowanych, utrudniając znacznie teraz odbijanie. Także to, jaki był cel, to można dywagować, że Amerykanie nie chcą, żeby Rosja w pełni przegrała, bo się boją tego konsekwencji, ale na pewno nie pomogli i nie tylko oni w momencie, kiedy to było najbardziej potrzebne. No stracili Ukraińcy, wszyscy stracili w związku z tym.
Po więcej analiz, po więcej tekstów, wywiadów odsyłamy na strony i papierowe, i internetowe Rzeczpospolitej. Tam redaktor Jerzy Haszczyński nie tylko kwestie ukraińskie bierze pod lupę. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Dobrego dnia życzymy.
Dziękuję. Wszystkiego dobrego, do widzenia.
Siódma, dziewiąta. Twój początek dnia.